Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj jesteśmy sobie przed czterdziestką. No i ogółem chciałem wam powiedzieć w tym odcinku, że sobie dzisiaj wypróbujemy Vitabin, który zakupiłem. Słyszałem, że o nim bardzo dobre recenzje. Damy sobie tutaj tym rybkom. Yy, mam Vitabin yy, dla wieloskładnikowy oraz Vitabin yy, dla roślinożernych ryb. I damy dzisiaj yy, ten Vitabin rybkom, bo yy, ten już tutaj próbowałem i jadły, więc sprawdzę, czy ten też sobie zjedzą. <clears throat> Sorry, że też w takim słabym świetle to nagrywam, ale musimy to wybaczyć. No jeszcze w tym odcinku chciałem was poinformować o zmianach na kanale, <clears throat> ponieważ ostatnio, jak sami mogli zobac- mogliście zobaczyć, było przez chwilę usunięte filmy na kanale. To wynikało trochę <clears throat> z małych problemów technicznych, ale to już wróciły te filmy, więc z, yy, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, który jak nie widzieliście, to zapraszam do oglądnięcia. No i jeszcze jedna sprawa, że filmy będą się pojawiać raz w tygodniu. No i prawdopodobnie będzie to sobota albo niedziela, ewentualnie piątek, no i wtedy się będą właśnie filmy pojawiać, no ponieważ y, mam też szkołę i zbytnio mm, no nie mam jak nagrywać. Nagrywam też dużo filmów na zapas, no ale z montowaniem ich też trochę mi zajmuje, więc to jest, yy, chciałem takie rzeczy przekazać w tym filmie. No i mamy tutaj tableteczkę, wygląda ona tak. Nie wiem, jak wam to pokazać. O, tak wyglądają tabletki. No ja sobie ją tutaj przy, y, zaraz przykleję i wam to pokażę. Ok, ogółem tabletka już jest przyklejona, jak sami widzicie, te try już tutaj podpływają. <clears throat> Ogółem też doszło do tego akwarium y, trochę kirysów, zbrojnik, zbrojniczka i dużo kirysów spiżowych. Jest ich dziesięć bodajże. Niestety padł mi jeden ślimak oraz y, akarka paskowana jedna, y, samica akarki. <clears throat> Będę musiał dokupić właśnie samicę akarki paskowanej. A tu zbroj, y, zbrojniczyca, samiczka zbrojnika. Będę musiał dokupić też właśnie samców, y, samca jednego i jeszcze kilka samic. Ale to już w <clears throat> tym akwarium większym będę wam pokazywał. Jak sami widzicie, tutaj kiryski bardzo lubią Vitabin. Ogółem dałem też ostatnio banana, też tutaj jadły głównie kiryski, yy, kosiarki i zbrojnik. No i ogółem yy, fajnie, pad mi nie działa z, z gąbeczką wymienną.
Yy, więc Pad Mini na plus. Bardzo fajny filtr, więc jak ktoś szuka taniego, dobrego filtra, to Pad Mini według mnie strzał w dziesiątkę. <clears throat> Zmieniłem też trochę na powietrze, yy, wyjąłem kurtynę napowietrzającą, ponieważ miałem z nią mały problem. No i dałem po prostu kulkę napowietrzającą. To taka mała też aktualizacja tego akwarium w tym odcinku. No i ogółem wszystko się prezentuje, wszystko żyje, więc jestem szczęśliwy. No oprócz tych dwóch rybek, co padły, akarki paskowanej, bo tu jest samczyk, a samica mi padła. No więc będę musiał sobie ją dokupić, ale ogółem to wszystko pasuje. No i jeszcze raz przepraszam za tamtą przerwę, co musiałem yy, <clears throat> filmy na chwilę po prostu dać na niepubliczne, ale już wszystko działa i będą teraz się filmy pojawiać regularnie, co tydzień. Przynajmniej się będę starał yy, co tydzień je wstawiać. Jak na przykład nie będzie yy, jakiegoś filmu, to z góry przepraszam, no ale najprawdopodobniej się nie wyrobiłem, ale postaram się, żeby zawsze były w weekend albo w piątek film, żeby raz na tydzień był. Oczywiście może się coś taka sytuacja, że wrzucę kilka filmów na tydzień, no ale y, to będzie rzadko się zdarzało. Tak więc oczekujcie. No a sami widzicie, witamin roślinny też bardzo lubią. Tak więc y, jeszcze z daleka rzut na czterdziestkę. Tak się prezentuje. Trochę tutaj obcinkę zrobiłem też tych roślinek. Posadziłem tutaj sadzonki. Tu jedną sadzonkę posadziłem, o, zbrojnik. Y, tu też posadziłem jedną sadzonkę i tu po prostu y, może coś pójdzie na sprzedaż, a może po prostu do nowego akwarium sobie przełożę te sadzonki, bo rosną i jestem zadowolony. Y, tutaj możecie zobaczyć. O, tutaj jak widzicie na roślince już wyrasta nowa łodyga, więc jestem bardzo zadowolony. No i dziękuję wam za oglądanie. Był z wami Mikołaj, trzymajcie się, siema.